Wiersz na dzień dobry.
Pora na kolejne w tym tygodniu w poranku spotkanie z liryką Jana Kochanowskiego w 440. rocznicę śmierci poety. Dziś posłuchamy jednej z pieśni. Kochanowski pisał je przez całe życie, wzorując się na odach Horacego. Rzymski poeta był dla niego wzorem zarówno pod względem filozofii życia, jak i mistrzem poetyckim. Właśnie w tym cyklu najpełniej Kochanowski wyraził swoje myśli i uczucia dotyczące szerokiej gamy emocji i tematów. Pieśni to utwory dotyczące zarówno polityki, jak i piękna przyrody czy spraw religijnych, ale to także zwierzenia z cierpień miłosnych, rozważania dotyczące własnej twórczości poetyckiej oraz medytacje nad losem własnym, dolą człowieka i sensem życia w ogóle. Dziś posłuchamy pieśni 24 z cyklu Ksiąg Pierwszych. Czyta Tadeusz Borowski.
Zegar, słyszę, wybija. Ustąp, melankolija. Dosyć na dniu ma statek, dobrej myśli ostatek. U Boga każdy błazen, choć tu przymówki prazen, a im się bardziej sili, tym jeszcze więcej myli. A kto by chciał na świecie uważać, co się plecie, dziwne to prawdy blisko, że człek Boże igrzysko. Dygnitarstwa, urzędy, wszystko to jawne błędy, bo nas równo śmierć sadza, ani pomoże władza. Po śmierci trudno rządzić, tyś mógł, ojcze, nie błądzić. Syn tylko worki zliczy, w rozumie nie dziedziczy. Przeto te troski płone szatanowi zlecone. Niech uprzątnąwszy głowę, mkną w skrzynię fokarowę. A nam wina przynoście, z wina dobra myśl roście, a frasunek podlany taje, by śnieg zagrzany.
Jutro posłuchamy kilku